Cześć, jestem Maja. A teraz ja tutaj chodzę, chodzę i chodzę. Jak tu widać, mama tutaj nie, nie widzi. A teraz będę... Ee, co ja mam powiedzieć? Aha, już wiem. Mama śpi, a ja sprankowałam ją i wychodzę z domu. Idę, jak tu widać, jest śnieg. I tak się idzie się weekend. I wtedy idę sobie, idę. I nie wiem, mama wyjdzie, nie, chyba nie, ale mama śpi, ja wtedy idę i ją sprankuję. <laughs> Jak widać, tutaj jest śnieg. A jaką mam zimną rękę. A teraz sobie idę, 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 idę. Idę sobie na śniegu. Idę, idę sobie, o coś muszę zrobić. O, i teraz cześć. Idę sobie, idę sobie, idę sobie. I wtedy jest fajnie. A patrzę tu i patrzę, jak tu jest pięknie na tym śniegu. Jakie mam brudne buty, zobaczcie. Ale tutaj, a, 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 a. <laughs> Tak, ale idziemy sobie, jest super. I tak sobie idziemy, ślady, ślady i ślady. Fajnie jest. A teraz chodzę sobie, chodzę sobie i chodzę. Mama nie będzie na mnie zła. <laughs> Nie jest. Ja już jestem duża i wychodzę do domu. Jestem mądra dziewczynka. Jak, jak ktoś jest nowy na kanale, proszę zostawić suba i osiemdziesiąt sto łapek w górę. I tak. I pa pa.